Dzisiaj wyjątkowy wieczór,
Uważaj, będziesz pytany o prywatne sprawy.
ale to dopiero później.
<laughs> Powiedziałam, że bardzo lubię, jak dmuchasz mi w skrzydła.
Tak było. Potwierdzasz?
Potwierdzam.
No właśnie, to teraz
Wszystko potwierdzam.
zanim te prywatne sprawy, tak, tutaj zaraz, słuchaj, sprawdzimy co i jak, zgodność, damy wam potem taki wykres, kto się z kim zgadza, a kto nie i zobaczymy, co się wydarzy.
Wow, dobra, dobra.
W każdym razie 50. jubileuszowy spektakl Nadzieja, coś niesamowitego. Czy pamiętasz ten pierwszy raz?
Spektaklu Nadzieja.
Spektaklu Nadzieja.
Pamiętam. Pierwszy raz, nasz pierwszy raz był w Poznaniu i był bardzo dobry. Poznań jest super publicznością, więc przyjęcie było super i pamiętam. No to zawsze jest stresujące wydarzenie dla mnie jako dla reżysera tym bardziej, szczególnie, że ja myślałem, że jak jest się aktorem i się wychodzi na scenie, to wtedy jest trema. Nieprawda, bo na scenie zawsze mogę jeszcze próbować coś zrobić. Jako reżyser wypuszczam po prostu ludzi, którym muszę zaufać, że zrobią to, o co prosiłem przez tyle czasu i że to wyjdzie, więc stres jest dużo większy.
No właśnie, Kuba, a jak współpracuje ci się z ukochaną? Bo są dwie szkoły. Jedni mówią, że praca z kimś z rodziny jest in plus, no a inni, jak się domyślasz, mówią, że to raczej no po prostu masakra i tego się nie łączy.
Nam się udaje, bardzo dobrze nam się generalnie pracuje i tworzy razem tę całą już produkcyjną maszynę, ale mamy system też. Już przy Nadziei musieliśmy mieć system i po prostu oddzielamy życie prywatne od zawodowego w sposób bardzo prosty. Czasami po prostu naklejamy sobie na głowę naklejki z napisem reżyser, producent. Wtedy wiemy, kto do kogo mówi, bo czasem rzeczywiście mieliśmy nieporozumienie, bo jakby część rozmowy była prywatna, potem szybko przeskakiwaliśmy na tematy zawodowe i to się troszeczkę mieszało, były nieporozumienia, a tak to jest bardzo czyste.
A ty w ogóle pamiętasz ten moment, w którym ty zakochałeś się w Ani?
O, pewnie, że pamiętam. Pamiętam. Pamiętam, noszę go w sobie w serduszku i go będę miał tam.
A to było tak od razu, czy dojrzewało?
Pamiętam. Pamiętam, świetnie pamiętam.
No bo jestem przekonana, że widywałeś ją na przykład wcześniej na różnego rodzaju eventach, w produkcjach.
No, oczywiście, że widywałem. Widywałem, widywałem.
Pamiętasz?
I pamiętam, że widywałem. Pamiętam.